Wygroby. 7 za, 4 wstrzymujące się. Punkt 20. Projekt uchwały w sprawie planu rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i urządzeń kanalizacyjnych miasta i gminy Goleniów na lata 2020-24 będących w posiadaniu Goleniowskich Wodociągów i Kanalizacji spółki z o.o. w Goleniowie. Pan dyrektor, proszę bardzo. Prezes, przepraszam.
Dobry wieczór Państwu. Przygotowaliśmy małą prezentację, tylko nie wiem, czy teraz jest.
Na maila niech pan ją wyśle. Do pani Muszyńskiej proszę w wersji papierowej.
Dobrze. Postaramy się zrobić to bez tej prezentacji. Ten plan to nie jest żadna rewolucja. Po prostu aktualnie obowiązujący plan obowiązuje do roku 2022 i chcemy utrzymać taką perspektywę dłuższą, pięcioletnią. Dlatego też go tutaj przedkładamy. Trochę go uporządkowaliśmy, zgrupowaliśmy zadania związane z budową sieci wodociągowej i kanalizacji sanitarnej w jednym punkcie. W obowiązującym planie to było jeszcze zaszłości historyczne związane z naszym tym dużym projektem zapewnienia prawidłowej gospodarki wodno-ściekowej. Podstawą też było to, że urealniliśmy zadania inwestycyjne, zwłaszcza te, które są w najbliższych latach do realizacji, czyli budowa sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Krępsko. Jesteśmy po przetargu na pierwszy etap i możemy na tej podstawie urealnić wartości tych zadań. Ułożyliśmy zadania inwestycyjne w taki sposób, żeby od 2021 roku poziom inwestycji był na podobnym poziomie około 12,5 do 12 milionów złotych. Jeżeli byśmy wzięli pod uwagę lata 2020-2023, te, które są w tym aktualnie obowiązującym planie, a to, co w tej chwili przedkładamy, to jest obniżka poziomu tych inwestycji o 2 miliony. Najważniejsze nowe rzeczy, które są, znaczy generalnie skupiamy się cały czas na zadaniach tak naprawdę przede wszystkim na obszarach wiejskich, kanalizacja sanitarna, a najważniejsze to, tak jak mówiłem, Krępsko, urealnienie wartości. W tej chwili budowa kanalizacji sanitarnej to jest na poziomie około 1000 złotych. Dla porównania powiem, że za metr bieżący oczywiście. Natomiast dla porównania w 2017, kiedy była realizowana Żółwia Błoć, poziom kosztów to był na poziomie około 500 złotych, z tego co pamiętam, więc to jest ten efekt tego całego stałego wzrostu kosztów inwestycji. Nowe rzeczy to jest budowa sieci kanalizacji sanitarnej w ulicy Baczyńskiego na 2023 rok, przewidzieliśmy to.
Jeżeli chodzi o uzbrojenie planów miejscowych, te, które są, to jest to, co było, tutaj nie zmienialiśmy. W przypadku modernizacji sieci wodociągowych i kanalizacji sanitarnej, przebudowa sieci, wymiana sieci wodociągowej w ulicy Słowackiego i tak, ponieważ przez ulicę Słowackiego jest zasilane miejscowości Żdżary, Łaniewo, Kremsko, Kąty, Modrzewie. Tak przy okazji powiem Państwu, że główny system wodociągowy w gminie Goleniów to jest zasilany z ujęcia w Goleniowie, wspomagany przez ujęcie Kliniska i Komarowo i w okresie letnim przez zakup wody ze Szczecina. I przebudowa sieci wodociągowej w ulicy Spacerowej w Kremsku na 2021 rok. Przy pompowniach wody adaptacja SUW-u Kremsko, dawnego SUW-u Kremsko na stację podnoszenia ciśnienia, gdyż istniejący zbiornik pozwala nam, zwłaszcza w okresie letnim, kiedy są duże pobory wody, tak jak było w tym roku, w pewien sposób amortyzować nagłe pobory, zwłaszcza w godzinach wieczornych, kiedy jest intensywne podlewanie. W oczyszczalniach ścieków trzy nowe zadania, których nie było do tej pory. To waga samochodowa najazdowa na oczyszczalni ścieków w Goleniowie, stacja przygotowania wody przemysłowej, czyli oczyszczenie, uzdatnienie ścieku oczyszczonego do parametrów wody przemysłowej takiego, żeby było to bezpieczne przede wszystkim do wykorzystania w ciągu technologicznym oczyszczalni ścieków, a poza tym do udostępniania straży pożarnej do gaszenia pożarów oraz ewentualnie na potrzeby na przykład oczyszczania miasta. I przy budowie dróg, tak, tutaj pan Darek mi przypomina, na dzień dzisiejszy mamy cały czas wystąpienia wykonawców o dużej ilości wody, które są potrzebne przy budowie S3 i S6 do tej pory. I wymiana stacji zlewczej na oczyszczalni ścieków w Goleniowie na 2023 rok. W przepompowniach ścieków to przede wszystkim montaż urządzeń do separacji rozdrabniania zanieczyszczeń stałych w przepompowniach ścieków. To się wiąże z tym, że mamy nagminne awarie pompowni ścieków wynikające ze złego, nieprawidłowego użytkowania kanalizacji sanitarnej. No niestety nasi klienci potrafią różne rzeczy wrzucić do kanalizacji, wszelkiego rodzaju pampersy, pieluchomajtki czy tego typu rzeczy powodują awarie, zatrzymania pompowni i to się wiąże z nawet z wylaniem ścieków na powierzchnię. Dlatego chcemy zabezpieczać się w ten sposób, żeby ograniczać tego typu awarie. To są te najważniejsze rzeczy. Tam są urealnione koszty na przykład wymiany wodomierzy. Łącznie wartość inwestycji na lata 2020-2024 to jest 67 milionów złotych. Tak jak mówiłem, w porównaniu z tym, co było w obecnym planie, to jeżeli chodzi o te 3 lata najbliższe, to jest obniżenie tych inwestycji, spłaszczenie o te 2 miliony. Tak przy okazji widzę, że w planie jest prawidłowo. Jeżeli chodzi o wpływ tego nowego planu na taryfę za wodę i ścieki, to wpływ jest, niewiele się zmienia, ponieważ nie podejmujemy się w tej chwili prognozowania taryf na okres 5 lat ze względu na to, że tak jest dynamicznie zmienia się sytuacja gospodarcza, że wszystkie warunki, więc wpływ wynikający przede wszystkim z amortyzacji środków i kosztów finansowych w porównaniu do obecnie obowiązującego planu, jeżeli chodzi o te lata 2020, 2021, 2022, to na przyszły rok nie ma żadnego wpływu. W 2021 roku jest 1 grosz większy wpływ tego nowego planu, a w 2023 roku 3 grosze. Także to jest praktycznie neutralne zmiany, jeżeli chodzi o najbliższe 3 lata. Także to tyle, jeżeli w ekspresowym tempie mogłem przedstawić.
Dziękujemy bardzo. Ktoś z Państwa ma pytania? Pani mecenas Kołecka-Włodarczyk, proszę.
Panie prezesie, powiedział pan, że została wprowadzona nowa inwestycja i to jest budowa sieci wodociągowej w ulicy Baczyńskiego i kanalizacji sanitarnej widzę. Jednocześnie powiedział pan, że wydatki przewidziane w poszczególnych latach utrzymują się na zbliżonym poziomie. Czy to znaczy, że musiała być jakaś inwestycja wyprowadzona w miejsce wprowadzonej ulicy Baczyńskiego? I skąd ta ulica Baczyńskiego tak nagle się znalazła?
To znaczy przede wszystkim te zmiany, które, tak jak mówiłem, wzrost kosztów i urealnienie cen na przykład na Kremsko spowodowały przesunięcia pewnych inwestycji, tak jak te tak zwane resztówki, brzydko nazwane, na Trójwsi zostały przesunięte. Została przesunięta realizacja rurociągu bocznego w Mostach, ponieważ to wynika z przyczyn od nas niezależnych.
Dokumentacja techniczna, którą zleciliśmy na wykonanie, niestety nie może zostać zakończona z tego względu, że Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska nie zgodziła się z naszym stanowiskiem, stanowiskiem gminy i zażądała zmiany planu zagospodarowania przestrzennego na tym obszarze, gdzie jest gazociąg w pobliżu miejscowości Budno bodajże. Zresztą na sesji bodajże wrześniowej ten plan został otwarty. No niestety musimy czekać, aż cała procedura związana ze zmianą w miejscowym planie zagospodarowania zostanie zakończona i dopiero potem będzie można było zakończyć wykonanie tej dokumentacji, uzyskanie pozwolenia na budowę. Dlatego wiemy, że ta inwestycja na przykład na mosty nam się przesunie nie na przyszły rok, tak jak było wcześniej planowane, tylko na rok 2021. Natomiast Baczyńskiego wynika z faktu, panie Darku?
Dzień dobry, witam Państwa. Problem ulicy Baczyńskiego to jest problem tak naprawdę ulicy Grenadierów. Te budynki po prawej stronie, jak wjechaliby Państwo ulicę Grenadierów z ulicy Nowogardzkiej, nie mają, są przyłączone do praktycznie powojennej, może nawet przedwojennej instalacji, która biegnie wzdłuż tych budynków, ale od strony ulicy Baczyńskiego. Jest problem nagminny z tymi instalacjami. Te instalacje nie są w naszym posiadaniu. Choć wykorzystujemy do świadczenia usług i podjęliśmy decyzję, że należy wybudować, stworzyć możliwości przyłączenia tym mieszkańcom do przyłączenia się do urządzeń, które będą już w naszym posiadaniu.
Ilu?
Stąd ta inwestycja się pojawia w planie. Mówimy o budynkach po prawej stronie ulicy Grenadierów, ale te budynki mogą mieć dostęp do ulicy Baczyńskiego, ponieważ te budynki są w zabudowie szeregowej, zabudowane bardzo ściśle, nie ma możliwości przyłączenia do ulicy Grenadierów, jeśli chodzi o sieć wodociągową. Kanalizację sanitarną prawdopodobnie będziemy musieli pozostawić po terenie tych nieruchomości, ale no musimy zdobyć dostęp do tych nieruchomości. No, chcemy w tym roku, w przyszłym roku z tym się zmierzyć. Nie wiem, jaki będzie odzew mieszkańców, czy wszyscy nam wyrażą na to zgodę. Na dzień dzisiejszy są tam instalacje w dość opłakanym stanie. To nie są nawet, trudno nazwać tą instalację wodociągową siecią wodociągową.
Dwa pytania dodatkowe.
Proszę bardzo.
Jakiej liczby mieszkańców dotyczy planowana inwestycja? I drugie pytanie, jakie inwestycje uprzednio ujęte w planach do realizacji zostały przesunięte na dalszy plan?
Ale jeżeli chodzi o ulicę Baczyńskiego, ulicy Baczyńskiego nie było w tym obecnie istniejącym planie, ponieważ to jest obszar poza tym obecnie obowiązującym planem, to jest rok 2023.
Tak, tak.
Kolejna perspektywa. W obecnie obowiązującym planie mieliśmy perspektywę do roku 2022. Więc tutaj to są nowe zadania na 23 i 24 rok i te część zadań, które wynikały na przykład ze wzrostu wartości inwestycji, tak jak wiemy już w Kremsku, czy te inne, zostały rozłożone na lata 2022, 23, 24. A ulica Baczyńskiego jest w obszarze czasowym, który jest dokładany w tym nowym planie. To nie miało wpływu na, nie ma wpływu na to, co było w aktualnym planie. To tak jakbyśmy do tego aktualnego planu powiedzieli, że poza obszarem czasowym obowiązywania go będziemy robili kolejne inwestycje. Natomiast liczba osób...
Nie jestem przygotowany, żeby Państwu w tej chwili powiedzieć, tak? Mogę coś spróbować, potrzebowałbym chwilę.
A jaki zakres w takim razie będzie zrobiony w ulicy Baczyńskiego, skoro przewidziane jest w zakresie budowy sieci wodociągowej kwota 150 tysięcy netto, a w zakresie kanalizacji sanitarnej kwota 300 tysięcy netto?
Proszę mi dać chwilę.
Pan Darek poszuka, pan Krzysztof Rutkowski, proszę bardzo, w tym czasie.
No ja mam takie dziwne skojarzenia, bo nie ma komunikacji widać między urzędem a spółką. Wczoraj, przedwczoraj cały czas są delegacje i dzisiaj jeszcze widzę Państwo siedzą tam z tyłu, z tych okolic, tej ulicy Metalowej, Grenadierów, Sadowej i Baczyńskiego, którzy no jak gdyby oczekują, wczoraj jeszcze dyskusja mocna była, żeby po prostu drogę im tam zrobić, tak? A ja tu słyszę, że w 2023 roku mamy robić kanalizację i sanitarkę, tak? Także coś tu nie jest zbieżne. To zrobimy, załóżmy teoretycznie, zrobimy drogę, za 2 lata będziemy znowu kopać i robić ten. To proszę wziąć to pod uwagę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Z tym, że chyba nie wiem, nie znam zakresu tego, co jest w budżecie, co dotyczy ulicy Metalowej, ale to nie wiem, tam jest coś mowa o Baczyńskiego? Chyba niekoniecznie. Dokładnie.
Możemy?
Pani Muszyńska Aleksandra, proszę bardzo.
Przepraszam, panie przewodniczący, możemy odpowiedzieć?
A, pan Darek, proszę bardzo.
Tak, na pytanie, no już i długość sieci to jest około 300 metrów. Sieci wodociągowej i kanalizacji sanitarnej. To jest dokładny odcinek między ulicą Metalową a ulicą... Ojku, jaki to?
Nie, ja wiem, ja doskonale wiem, gdzie
Zakręt Baczyńskiego, tak? To jak zjedziemy z Grenadierów.
Nie będziemy robić ulicy.
Nie, no to tak jak powiedziałem, sieć wodociągowa będzie ulicy Baczyńskiego, żebyśmy mieli dostęp do tego urządzenia. Siecią kanalizacji sanitarnej prawdopodobnie będziemy pozostać w nieruchomościach. Może ona się oddali tylko od tych nieruchomości.
Bo w tej chwili jest bezpośrednio przy budynkach, zabrukowana, praktycznie dostępu do niej na dzień dzisiejszy nie ma. Jeśli chodzi o ulicę Metalową, to jest, jeśli chodzi o łącznik między ulicą Nowogardzką a Metalową, to jest całkiem odrębne zadanie, które ma nic wspólnego z tym, lokalizacyjnie nawet z tym, o czym my w tej chwili mówimy w naszym planie.
Dziękuję. Pani Danuta Faryniarz. Pani Muszyńska się zgłaszała?
A ja już zrezygnowałam, dziękuję.
A, dziękuję bardzo. Pani w takim razie Faryniarz, proszę bardzo.
Mam pytanie do pana prezesa czy do pana kierownika. Pytanie dotyczy kamienisk, bo tam problem z uzdatnieniem wody, to panowie na pewno wiedzą, że ten temat jest podejmowany od jakiegoś czasu i chciałam zapytać, czy bo trudno mi się doszukać tak na gorąco, czy sprawa jest jakby ujęta tutaj, ta jakaś możliwość zainstalowania urządzenia do uzdatniania wody, bo wiem, że mieszkańcy chyba mieli takie zapewnienie lub liczą na to.
Znaczy, my jako spółka mamy obowiązek zapewniania dostawy poprzez wodociągi, przez rurociągi, czy to wodociągowe, czy kanalizacji sanitarnej. Natomiast przypadek Kamienisk związany jest z tym, że to jest osada oddalona o prawie 3 km od naszego wodociągu i z tego co wiem, rozmowy są pomiędzy mieszkańcami a gminą odnośnie wsparcia finansowego na indywidualne ujęcia wody dla tych miejscowości. Takie jest oczekiwanie z tego, co ja wiem, tych mieszkańców. Także my tego nie przewidywaliśmy. Zresztą po doświadczeniach Żółwiej Błoci mamy pewne uzasadnione obiekcje co do takich inwestycji, które są tak rozległe, ponieważ na dzień dzisiejszy sprzedaliśmy 199 metrów sześciennych wody, a wydaliśmy na płukania 2274 metry sześcienne. Wynikające z tego, że w okresie letnim woda miała 19 stopni w rurociągu i powodowała, że był wzrost ogólnej liczby bakterii. W uzgodnieniu z dyrektorem Powiatowej Stacji Sanepidu musieliśmy to płukać, dodatkowo dezynfekować, także za każdym razem, kiedy będziemy rozmawiać o takich inwestycjach, tak rozległe, rozproszone budynki, 2 kilometry, tak jak jest w Żółwiej Błoci, będę stanowczo protestował.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania do Pana Prezesa w zakresie tej uchwały? Nie widzę pytań.
Podtrzymuję swoją prośbę, żeby przesłane została na prezentację, a dla pani Muszyńskiej w formie papierowej. To, co tam miał pan przygotowane, z chęcią byśmy się z tym zapoznali do czasu sesji, bo dzisiaj tak naprawdę nie było za bardzo czasu, żeby się z tym tematem zapoznać, tylko jedyne co mogliśmy panu pytania zadać. W takim razie przystępujemy do opiniowania projektu uchwały, który znajduje się w punkcie 20 dzisiejszego porządku obrad. Kto z Państwa jest za pozytywnym zaopiniowaniem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje od głosu? Dziękuję. 6 za, 5 wstrzymujących się.